Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale WedkarskieShow. Dzisiaj znajdujemy się na starorzeczu w Ostrołęce i zobaczymy, czy uda nam się tutaj złowić jakieś fajne ryby. Również chciałbym Was zaprosić do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia lajka oraz miłego komentarza, no bo Was tak naprawdę to nic nie kosztuje, a mi w taki sposób pomożecie rozwinąć mój kanał. No i co? Chyba nie ma na co czekać, lecimy łowić ryby. Tak, tutaj możecie sobie zauważyć, były szybkie przygotowania. Rozrobiłem sobie zanętę, wędka rozłożona. Zaraz sobie podnęcę gdzieś w kilku miejscach. Myślę, że tutaj na pewno coś sobie podrzucę, zobaczymy, czy tu coś jest. Tutaj to raczej odpada, bo jest dosyć ciężki dostęp. No i może tutaj za te krzaki sobie rzucę i tam spróbuję pospławikować. No ale jak możecie zauważyć, właśnie dzisiaj jest wędkarstwo spławikowe. No i mam nadzieję, że wyciągniemy stąd jakieś fajne ryby. Mam ze sobą pinki, białe robaki, czerwone robaki, pęczak mam w ogóle, no i kukurydzę zwykłą oraz waniliową. No i co? Nie ma na co czekać. Idę podnęcać i chyba zaczynamy łowić w końcu ryby. No i elegancko mamy podnęcone. Dwie kulki poleciały w tamtą stronę, drugie dwie w tamto miejsce. No i poczekam z 5-10 minut. Przy okazji sobie wybiorę jakieś robaki, pewnie założę pinki na start. No i zaczynamy łowić ryby. Podbieraka ze sobą nie wziąłem, zapomniałem mi kompletnie. Myślę, że poradzimy sobie jakoś bez niego, chociaż w takich miejscach, jak możecie zauważyć, to no podbierak byłby potrzebny, ale to spokojnie damy sobie jakoś radę. Tak jak powiedziałem, tak też zrobię. Na pierwszy rzut lecą pinki. Założymy sobie z 2-3 sztuki pinek na haczyk. Mamy założone 3 pinki na haczyku. No i co? No i jedziemy z tym koksem. Generalnie bardzo fajne, klimatyczne miejsce, jest naprawdę bardzo ładnie, fajne miejsce. Ale jedyny minus to jest to, że zaraz obok jest droga, no i cały czas słychać, jak jeżdżą jakieś samochody, nie? I to jest jedyny minus, ale miejsce naprawdę bardzo fajne. Chyba na razie coś te ryby się na nas obraziły. Były fajne spławy, coś się działo i na razie jest cisza. Też widzę, że tu jest dosyć płytko. To też lipa, szczerze mówiąc. Ale widzę, że to jest dosyć, dosyć mocna płycizna. Jest tu, nie wiem, może, no szczerze nawet w sumie nie potrafię określić, ale no jest dosyć płytko, nie? To jest zaraz chyba pójdę tu chwilę pospławikować, tu w te miejsce, gdzie nęciłem, bo tu na razie na starcie miałem w sumie najlepsze brania, ale o, no i nawet teraz coś się dzieje. Mogłem wziąć ze sobą ultralighta, bo może bym jakiegoś okonia złowił, ale spokojnie, jest jeszcze okazja. Jeszcze pewnie nie raz tutaj się zjawię. Ajajaj. Ale branie zepsułem. Kurde, takie fajne branie miałem na spławiczek. Coś musiałem zrobić nie tak. Coś, nie wiem, zaciąłem i czułem, że mam ryby, ona nagle spadła. Nie wiem, czy to z mojej winy, ale jakąś fajną rybę już mieliśmy tutaj, nie?
Mam nadzieję, że zaraz uda nam się tutaj ją złowić. Myślę, że tutaj jest nadzieja. Kurde, szkoda, że te jedno branie tak zepsułem, bo było, kurde, naprawdę fajne. Rzucimy jeszcze jedną małą kulkę. Mam białe robaki, nie wiem, czy ich nie zmienić na coś innego, ale chyba na razie zostanę jeszcze przy białych robakach. No jak nic to nie będzie, to zmienię sobie na pinki albo zrobię biały pinka, biały pinka. Taką kanapkę, nie? O, nagrywa się? Nagrywa się. Proszę bardzo. Mamy pierwszą rybę. To jest chyba wzdręga. Tak? Tak, no, chyba raczej na pewno to jest wzdręga, bo ma czerwone płetwy. Widać dobrze? Chyba widać. Taka mała, fajna. Na szczęście oczywiście buzi damy. I niech płynie sobie dalej. No i fajnie. Mamy pierwszą rybę. Ręka rybą śmierdzi. Można wracać do domu, ale ja chcę jeszcze więcej. Widzę, że tam chłopaki też coś złapali, bo zdjęcia robią. O. No i długo nie musieliśmy czekać. Mamy kolejną rybę. O, proszę bardzo. Kolejna wzdręga. Chyba na pewno to jest wzdręga, ma takie mocno pomarańczowe płetwy. Raczej na pewno chyba wzdręga. Ale jak się mylę, to możecie mi poprawić. Ale taka o fajna rybka. Dajemy buzi i wypuszczamy. Niech przypłyną jakieś większe. Chociaż, że szczerze mówiąc, z takich małych też się cieszę, bo zawsze to ryba, nie? Wędkarstwo to jest bardzo fajny sport. Jak ktoś chce spróbować, to polecam. Może nie zawsze coś się złapie, ale fajnie jest posiedzieć sobie w takich miejscach jak te na przykład, pośród drzew, cienie, śpiew ptaków. No co prawda obok jest ulica, jeżdżą tu samochody, ale jest fajnie. Mamy dwie wzdręgi złapane. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. Elegancko, mamy fajną kolejną rybkę. Szkoda, że to są takie maluszki. No, wypnij się. O, oj, oj, nie, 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 na ziemię mi spadła. O, biedactwo. O, taka mała wzdręgulka. I wypuszczamy do wody. Kurde. Daj mi większe rybki. Fajnie takie maluchy też połapać, bo zawsze to jakaś ryba. Ale kurczę, daj mi coś troszkę większego. Ale chyba nam ryby uciekły stąd. Bo tak jak wcześniej coś się działo, co chwila były brania, tak teraz jest dosyć cicho. Chyba nam pouciekały stąd. Cholera. O, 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 o. Albo i nie. Oj, mamy.
Opa, i tu już jakaś nieco większa. I kolejna wzdręga. To już nieco większa.
To pierwsza czy?
Popa. Wzdręga jaka fajna, ładna.
No.
Taka o, przepiękna.
Czy ciemno?
I hop do wody. Niech płynie dalej.
No to idź.
Która ryba już dzisiaj? To czwarta. Czwarta wzdręga. A siedzę tu ile? Może nawet nie całą godzinę chyba. No i proszę bardzo. Mamy kolejną wzdręgę. Ta nieco mniejsza, taki maluszek, ale jest. Kolejna. Już piąta. Hop. Fajnie. Dla odmiany złapałbym coś innego, chociaż nie narzekam, wzdręgi też są fajne, ale dla odmiany złapałbym coś innego i jakąś większą rybę, nie? Ale i tak jest dobrze. Ale zepsute branie, kurczę. Ale to zepsułem teraz. Bardzo fajne branie było. Mój błąd, teraz to na pewno. No i mamy, kurczę, kłopot. O, jednak nie. Mamy kolejną rybę. Nie wierzgaj się tak. Mamy kolejną wzdręgę. Fajna, ładna rybka, może trochę pod światło. O. Ładna wzdręga, fajna. Mamy kolejną rybę i wypuszczamy ją. Hop. Poszła. Która to już szósta? No chyba szósta. Mamy już szóstą rybę. Fajnie, elegancko. O, o, o. I już coś się dzieje. Jest, mamy. Kolejna wzdręga. Elegancko. Jeszcze łapa mi się zesrała. O, taka malutka wzdręga. Mam nadzieję, że ją dobrze widać. O. I która to była już ryba? Chyba siódma, nie? Chyba siódma, no. No i fajnie. Lecimy dalej.
Ajajaj. Ale ładne branie było. Mam nadzieję, że to było widać. Kurde. Ale ładne branie było. I tak zepsułem. Kurczę. Szkoda, szkoda. Ale wróci do mnie, wróci. Zaraz ją złapię. No nie. Kurde, znowu. A to była już taka większa wzdręga, podejrzewam, nie? Kurde, jaki niefart. Ajajaj. A no już tu była blisko mnie, nie? Już widziałem, że to była taka dosyć większa wzdręga. I tu takie coś. Kurde, jaki niefart. Skubana. Że się jej też udało. No i mamy, jest. Szkoda, że ta większa mi spadła, bo miałem taką już naprawdę, naprawdę ładną, nie? Ósma już. I tam kilka się spięło, ale tych spiętych nie liczymy. Tak widzę, że na te starorzecze to trzeba bardziej na spławik przyjeżdżać niż na ten feeder. Bo tak jak oglądaliście moje inne filmy, to mogliście zauważyć, że byłem tutaj, ale bardziej tam, w tamtą stronę, nie? I byłem tam na feeder, na spławik, na spinning, no i no praktycznie nic nie złapałem. Ale widzę, że w takim razie tu trzeba na spławik przychodzić, bo można tu złapać jakieś fajne ryby, nie? Tylko dobrze by było, w sensie no ja nie narzekam, wzdręgi też są bardzo fajne, złapałem ich 8. Ale dobrze by było, jakbym złapał jakąś inną rybę dla odmiany i większą, nie? Ale jedziemy dalej, zakładam robaki i trzeba łowić. No i jest kolejna rybka. Znowu maluszek, ale jest. O, znowu spadł na ziemię biedaczek. Nie wiem, czy to nie jest już 10. ryba, bo nie wiem, czy poprzednio policzyłem. Popłynęła. Ale nie wiem, która to jest już ryba, ale mamy kolejną. Tylko fajnie, bo jakby te większe przypłynęły. Dobrze się łapie takie małe rybki, bo zawsze coś, ale jednak fajnie by było też złapać coś większego, nie? No i jedziemy dalej. Uuu. I chyba się jednak się nie zaczepił, już myślałem. Skończyła mi się już zanęta. Trochę lipa, ale raczej poradzimy sobie bez niej. Jeszcze mam pęczniaka, żeby podrzucić, mam kukurydzę. Chyba źle nie będzie, poradzimy sobie jakoś bez niej. Za chwilę mi się skończą białe robaki, to spróbujemy na kukurydzę coś przyłapać. No nie, kurde, takie ładne branie miałem.
O, proszę bardzo. Mamy kolejną zdobycz. O, nie wierzgaj się tak, stój, pokaż się. Wypuszczę cię przecież. Taka ładna wzdręga. Ile ci do wody? Już nawet nie liczę, która to, ale myślę, że już z 10 było ich na luzie. Ale fajnie łowi się te wzdręgi. Ja nie narzekam. Bardzo fajne ryby. O! Nie no, co jak co, no ale tego to się nie spodziewałem. No co to jest, ty? Co to jest za ryba? <laughs> Bez przesady. Ja tu prosiłem o coraz większe ryby, a nie takie maluchy. No bez przesady, ty. Uuu, co ona taka waleczna? Ej. Mamy kolejną. Jest kolejna rybka. Ale ona skubana jakaś waleczna, ty. O, proszę bardzo. Jaka ładna. Buzi. I wypuszczamy dalej. Oby tylko większe, nie? O, no nie, spadła. Kurde. A jakie ładny ten branie zrobi, jak fajnie spławik pod wodę poszedł. Kurczę. O nie. Tego to ci nie wybaczę. Teraz to musisz dać się złapać. Jeszcze mi spływa w lilię. W krzaczory. Kurde. Ale żem teraz robił. Takie fajne branie było. O, jeszcze lepiej. Ja zestawu dzisiaj nie chcę stracić. Halo, halo. Jest, mamy. I to jakaś... Oj, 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 jaka... O, no nie! Ajajaj, to jakaś większa była, nie? Ale pech. Kurczę. Co tu się dzieje dzisiaj?
Generalnie jest trochę lipa. Skończyły mi się białe robaki, ale mam jeszcze pinki czerwone. No i też jakiś czas temu skończyła mi się zanęta i chyba pouciekały ode mnie ryby. Już nie jest tak jak wcześniej, że miałem branie za branie, tylko teraz tak cisza jest już od dłuższego czasu trochę. Lipa trochę, trochę słabo. Ale jakoś temu zaradzimy zaraz. Podnęciłem trochę, wyrzuciłem wszystkie swoje kastery, rzuciłem też trochę pęczniaka. Zobaczymy, mam nadzieję, że zaraz tutaj do nas rybki wrócą. A jak nie, to też zmienię przynętę. Do odmiany złożę sobie czerwonego robaka i zobaczymy, może na czerwonego coś złapiemy. Może jakiś okoń się akurat trafi. Fajnie by było. Jakąś inną rybę i nieco większą złapać dla odmiany. Jest. Mamy wzdręgę kolejną. Po długim czasie, nieduża, ale jest. Już trochę czasu minęło i była dosłownie cisza, ale jest, mamy. Chyba wróciły. O, proszę bardzo. Hop, do wody. Te ryby chyba jakieś sprytne. Chyba już wiedzą, co ja tu robię i próbują jakoś przechytrzyć cwaniury. Coś mi się wydaje, że chyba ryby się na mnie trochę obraziły i pouciekały stąd. Chyba coś im nie podpasowało. Chyba się najadły i uciekły gdzieś indziej. Też może być, że gdzieś w dzień pouciekały, bo jest trochę ciepło. Myślę, że już nie wiem, z 20 stopni może być. Coś około tego. No i bardzo możliwe gdzieś pouciekały. Dużo czasu minęło i złapałem jedną rybę. No i teraz cisza. Ale tak czy siak się cieszę, bo dużo złapałem tych wzdręg. Myślę, że z 20 to na pewno było. Około 20, może więcej niż 20. Oj, oj, oj. Jest, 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 jest. Fajniejsza rybka. O, oho. No, o takie ryby mi chodziło. Taki to chyba jeszcze nie miałem. Chyba największa. Uhuhu. To chyba największa dzisiejszego wyjazdu. Jaka piękna, ładna.
Jaka piękna wzdręga, chyba największa. Już mi się podoba, oby takich więcej. Kurde. Znowu zepsułem. Dla odmiany na haczyk założyłem teraz dwa mniejsze kawałki kukurydzy waniliowej. I zobaczymy, czy to nam przyniesie jakieś efekty. Ej, no kurde. Nie wiem, co tu się dzieje. Zarzuciłem spławik. Dosłownie chwilę w tej wodzie postał. Miałem branie, spławik fajnie poszedł na dno. Zaciąłem i nic. O co tu chodzi? Halo. Chyba jest mały problem. Chyba trzeba założyć czerwone robaki, bo coś mi się wydaje, że chyba może tutaj okoń rybki atakować. Generalnie na kukurydzę nie ma dobrych wyników. Raz na jakiś czas coś tam poskubie, ale generalnie to w sumie nic się nie dzieje, także pewnie wrócę do pinek albo czerwonego może spróbuję. Też być może, że te ryby już stąd uciekły, przejadły się i gdzieś sobie już poszły, chociaż tu, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja tu widzę spław. Ale chyba trzeba wrócić do pinek, ewentualnie chyba czerwonego sobie założę, a potem pinki. No i dla odmiany teraz na hak założyłem czerwonego robaka. Zobaczymy, czy na niego coś tutaj uda się wyłapać. Niestety na czerwonego robaka też była cisza. Uznałem, że wrócę do pinek. No i jeżeli nic nie będzie się działo, to chyba na dzisiaj zakończymy tą wędkarską przygodę. No i tak jak myślałem, na pinki tak samo cisza. Trzeba zbierać się do domu. No i co? W sumie to byłoby na tyle dzisiejszego wyjazdu. Byliśmy na starorzeczu w Ostrołęce. Udało nam się złapać kilka fajnych ryb. No i nie narzekam, było bardzo fajnie. Myślę, że na pewno jeszcze nie raz wrócę w te miejsce. Mam nadzieję, że obejrzeliście ten film do końca i wam się spodobał. No i oczywiście zapraszam was do zostawienia subskrypcji, lajka oraz miłego komentarza, bo was tak naprawdę to nic nie kosztuje, a mi pomożecie rozwinąć mój kanał. No i co? Dzięki, że byliście do końca. Siemano!